Za samo słowo seks mógłbyś wylecieć ze szkoły. Słuchajcie, i po prostu człowiek się tak wstydził tego wszystkiego. Jezu, jak ja to czytałem, to ja się czerwieniłem. Bałem się, żeby tylko mama nie weszła do, do pokoju, jak zobaczy tę książkę. Na kanale Wujka Czarka wita Was niezmiennie wujek Czarek, cały czas wujek. Wujek, no ale może być kolega, znajomy, ale wujek Czarek to jest już brand. Idę sobie przez miasto. Byliśmy z Adasiem ostatnio, na, robiliśmy zdjęcia w mieście, w mieście Warszawie, takie miasto koło, między Otwockiem a tym, a Pruszkowem. Jak się mówiło, między Wołominem a Pruszkowem, takie miasteczko leży Warszawa. I powiem wam, no takie młode dziewczyny mnie zaczepiły, wujku Czarku, chciały zdjęcie, powiedziałem sobie, powiem wam, przed teatrem w szóste piętro, znaczy teatr szóste piętro znajduje się w Pałacu Kultury i tam parkuje samochód na parkingu, tam jest duży parking na szczęście, więc zazwyczaj jest gdzie stanąć, jak już wjedziesz. Powiem wam, to taka na temat upływu czasu, taka moja, jak to powiedzieć, re-, o, refleksja. Taka refleksja. I tam jest, na tym parkingu stoją stare maluchy i stare duże Fiaty. I tam jest zawsze kolejka, żeby się takim samochodem przejechać. I wszyscy, zwłaszcza młode dziewczyny, chętnie sobie robią zdjęcia przed tymi starymi samochodami. Pomyślałem sobie, to jest dla mnie jednak szansa na przyszłość, że z takim starym sobie będą też robili zdjęcia. Dzisiaj Q and A. Q and A. Wy pytacie, ja odpowiadam. Kiedyś, Adasiu, zrobimy Q and A odwrotnego. Znaczy ja będę pytał, wy będziecie odpowiadać. Tak zrobimy. Ja będę zadawał pytania, będzie się składało tylko z pytań, a potem spiszemy wasze odpowiedzi i zrobimy następny odcinek już z waszymi odpowiedziami. Jak wy sobie wyobrażacie życie. Bo to mnie też bardzo ciekawi. Nie jak ja sobie wyobrażam, bo ja już to życie przeży- przeżyłem prawie całe. Jeszcze tam mi zostało trochę, tam już na horyzoncie widać, że tak powiem, metę. Ja na szczęście mam kłopoty ze wzrokiem, więc widzę tę metę niewyraźnie i cały czas mi się wydaje, że jestem młody. Tak czy inaczej zaczynamy Q and A. Pytania są, będą, zobaczymy jakie. Mm, zawsze to jest dla mnie zagadka, bo pytacie często to samo, pytania się po-, powtarzają, więc jak będę przelatywał paluchem, to znaczy, że to już było, dobra? Żeby nie komentować, żeby to za długo nie trwało. Bo to będzie krótki odcinek, trzy cztery godzinki i spadamy. No, trzy, dwa, jeden, jebut. O, to jest ciekawe. Damian Kwieciński. Kwieciński? Są tacy producenci kwiecińscy. Ojciec i syn. Może ty jesteś z tych Kwiecińskich. Panie Czarku, co sądzi pan jako osoba wierząca o karze śmierci? Myślę, że o karze śmierci myślę dokładnie to samo, co osoba niewierząca. Kara śmierci. No, fajnie, powinno by, <laughs> powinno być. <laughs> Nie.
<laughs> Na śmierć to trzeba sobie zasłużyć. To nie jest taki hop-siup. Kara śmierci kiedyś w kodeksie karnym była karą, no była karą, no bo są takie przestępstwa, które, których nie da się zliczyć, tak jak w Stanach Zjednoczonych. My nie mamy takiego systemu sądownictwa i zasądzania kar jak w Stanach Zjednoczonych, gdzie te kary się sumują. Na przykład za przestępstwa jest, jest przestępca seryjny i każde przestępstwo jego się, morderstwo się sumuje i na przykład ma sześćset czy siedemset lat wyrok. No, to jest absurd, no, ale tak się zasądza, no, takie absurdalne rzeczy nie ma. Są, w Stanach Zjednoczonych są, są stany, które jeszcze wykonują kary śmierci. Ostatnio głośno było o kilku takich wyrokach wykonanych. Kiedyś to było jednak wszystko bardziej takie prymitywne, prawda? Myśmy dojrzeli już do, do, do takiego momentu, że uważamy, że nas, nasz system i nasze człowieczeństwo pozwala nam zrezygnować z kary śmierci, no bo jeżeli ktoś zabił, to dlaczego ja mam zabijać teraz w imię prawa? Zabijać drugiego człowieka, pozbawiać go życia. To jest najważniejsza rzecz, którą, którą mamy, to jest nasze życie. No jak już zabierze nam życie, to już zabierze nam wszystko, nie? I stać nas na to, jesteśmy już bogatymi społeczeństwami, żeby taką osobę do końca życia odseparować i trzymać ją w więzieniu i niech sobie żyje. Ale powiem wam, że no, są wydarzenia, które dają do myślenia, czy kara śmierci powinna być, czy nie. No bo jak, jak, jak sądzić pana Breivika, który chodził sobie z karabinem i strzelał do młodzieży na wyspie, gdzie nie było żadnej pomocy. Sobie tak wychodził, patrzył, o, pababam, o, pababam. No czy ten człowiek ma prawo żyć, prawda? Każdy sobie zadaje takie pytanie, najbardziej ci, którzy zostali poszkodowani, czyli rodziny tych wymordowanych dzieci. Jestem przekonany, że od tego zaczyna się każdy konflikt, który przeradza się w wojnę albo w atak terrorystyczny, że zaczyna się od, taki, od, od takich rzeczy, że ktoś kogoś y, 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 zranił śmiertelnie, czyli na przykład odebrał życie komuś z rodziny i ty nie możesz pozostać, pozostać bierny, tylko gdzieś ta złość tak w tobie buzuje, że chcesz się zemścić i chcesz tego kogoś pozbawić życia. I tak się dzieje też w skali makro. Jeżeli ktoś w, popełnił morderstwo, czyli no, powinien dostać najwyższy wymiar kary, to kiedyś najwyższym wymiarem kary właśnie było odebranie komuś życia. To było według tamtejszych standardów sprawiedliwe. No bo jeżeli ktoś pozbawia kogoś życia, to my, my jako społeczeństwo mamy prawo też go pozbawić życia, bo tak się nie robi. Ale czy takim czymś my go tego nauczymy? Już się nie dowiemy, bo już go nie będzie. Dla mnie sprawa kary śmierci jest sprawą nierozstrzygniętą w mojej, że tak jak to napisałeś, osoby wierzącej duszy, bo, bo ja uważam, że kara pozbawienia życia, czyli kara śmierci, powinna być, ale nie powinna być wykonywana. Żeby ona wisiała nad przestępcą, czy ewentualnym przestępcą, który ma się do tego czynu dopuścić, ale gdzieś z tyłu głowy, jak wiesz, że jest za to kara śmierci, to inaczej się zachowujesz, takim, tak przynajmniej gdzieś tam wierzyłbym w, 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 w taki sposób rozumowania, chociaż jak działasz w afekcie, no to wiadomo, że nie rozumujesz, tylko działasz w afekcie, ale że jednak jest taki rodzaj hamulca, że, że jak wiesz, że za to jest kara śmierci, no to już nie posuniesz się dalej. Być może części morderstw uniknęlibyśmy, gdyby ten ktoś, kto się tymi morderstwami zajmuje, wiedział, że czeka go kara śmierci, jak go złapią. A jak go czeka siedzenie w przytulnym więzieniu, jeszcze pan Breivik tam pisze jakieś petycje, że, że ma za mało programów telewizyjnych, czy ma słaby zasięg internetu, no to to już jest masakra, to to już za daleko poszło, żebyśmy teraz fundowali mordercy, który zabił tylu ludzi, fundowali sanatorium do końca życia. I on jeszcze sprzedaje prawa do książki, bo on będzie zarabiał, będzie masę pieniędzy zarabiał, może się ożenić w więzieniu, bo jakieś pierdyknięte babki się kochają w takim wynaturzonym człowieku i chcą, chcą urodzić dzieci i chcą być jego żonami, bo to jest dla nich coś fantastycznego. Świat oszalał. Więc ja uważam, że gdzieś nad człowiekiem ten taki, taki bat powinien wisieć w postaci tego, że uważać za to jest kara śmierci. I uważam, że w maksymalnych, dras- najbardziej drastycznych przypadkach, no taka kara śmierci, tak jak jest w Stanach Zjednoczonych, powinna być, powinna być wykonywana przy jakichś już strasznych zbrodniach. No tak to, no to jednak trzeba tych ludzi separować, leczyć w jakiś sposób, no bo to ja nie, nie, nie wierzę w to, nigdy nie uwierzę, nigdy nie uwierzę, dopóki żyję, że morderstwa może się dopuścić osoba zdrowa psychicznie. No jest jakaś taka granica, że nie jesteś w stanie. Ja na przykład dla mnie granicą jest w ogóle uderzyć kogokolwiek. Powiem wam szczerze, że ja mam problem z oglądaniem M M A czy, czy boks to jeszcze jakoś tak jest w tym, to wiem, że to jest sport, ja byłem wychowany w tym kulcie, tam był Kosedowski, Kulej, no to byli nasi idole, e, Pietrzykowski, e, no, no mnóstwo było tych wspaniałych polskich bokserów, bracia Skrzeczowie, no i, i że to był sport. Ale w tej chwili jak jest M M A, są takie różne style walki, się wszyscy leją po głowach.
Gdzie jest tkanka mózgowa, przecież to się musi odłożyć, to, się, to musi wyjść wcześniej czy później, że coś będzie z człowiekiem nie tak. No tyle dostać strzałów w głowę. Kurczę, człowiek się raz uderzy w głowę, wiesz, o coś i ten, i ma problemy tygodniami potem go, kurczę, głowa boli, czy ten. A tutaj na własne życzenie, wiesz, lejesz kogoś i ciebie leją. Ja mam z tym problem duży, yy, powiem wam szczerze. I, ale po co to mówię? Aha, no tak, no że to, to musi być coś w, nienormalnego w, w, w człowieku, że, że on decyduje się pozbawić kogoś życia, że ta ciekawość, jak gaśnie życie w drugim człowieku, jest silniejsza od, od niego. Albo ja rozmawiałem kiedyś z panem profesorem Lwem Starowiczem, kiedyś go pytaliśmy z Olafem, myśmy mieli z nim takie spotkanie, skąd się biorą ci seryjni mordercy, że oni właśnie podczas morderstwa mają tak silne, silne e, uczucie porównywalne z orgazmem, że, że są tacy zboczeńcy właśnie, że dopiero to ich zaspokaja. No i teraz powiedzcie mi, czy taki ktoś ma żyć, my mamy go karmić, teraz niech on sobie żyje, będzie żył dziewięćdziesiąt lat, może sto, bo będzie w sympatycznym więzieniu, a wymordował pełno ludzi i on ma, on ma co egzystować między, między, między nami. I teraz pytanie, czy społeczeństwo ma prawo wykluczyć kogoś takiego na zawsze? No to jest pytanie takie, no jest tak, a nie inaczej. Ja uważam, że kara powinna być, ale nie powinna być zasądzana. To wtedy byłby jakiś taki mecz, miecz Damoklesa, tak? Który wisi nad człowiekiem, ale, ale nie musi mu spaść na głowę. No, to ciekawe pytanie. Bombadil. Czy według ciebie narodowość aktora predysponuje go w jakiś sposób do określonych ról? To znaczy choćby narodowy temperament, tempo i temperatura języka, ekspresyjna mowa ciała i tak dalej. Chyba jest coś takiego w ludziach. Dlatego najlepsze są filmy amerykańskie, bo tam są pomieszane, <laughs> pomieszane narodowości i to wszystko jakoś tak zgrabnie się ułożyło. No ale jednak włos, włoski aktor inaczej będzie grał, a izraelski też podobne gesty, ale inny akcent. I każdy, każdy aktor będzie trochę inaczej. Polak też będzie inaczej pewne rzeczy grał niż, niż Rosjanin. Ja pamiętam, robiłem film w Związku Radzieckim, jeszcze to był tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy rok. Film się nazywa Déjà Vu Julka Machulskiego. Kręciliśmy w Odessie. I słuchajcie, <clears throat> i tam grali rosyjscy, znaczy radzieccy wtedy, no, wybitni aktorzy, niektórzy, taki Karaczencow, już nieżyjący aktor, ale jak, jak ja powiedziałem tam kiedyś, że, że, że znałem go osobiście, no to pff, mi się kłaniali w pas. To był taki gwiazdor. I ja pamiętam, że mnie zaskoczyło to, że przecież wszyscy mamy mikroporty, czy tam mikrofony są, zbierają. No jak rozmawiasz w filmie, no to jak, jak się denerwujesz, masz krzyknąć, to krzyczysz. Ale jak rozmawiasz, to rozmawiasz. A oni wszyscy ci aktorzy, jak grali nawet w filmie, grali tak, jakby byli w teatrze i musieli dotrzeć do ostatniego pięćdziesiątego czy tam trzydziestego rzędu. Oni grali w ten sposób, nie ma, jeszcze się nie przesteruję. Mówię tak.
Здравствуй, Тамара! Ну как у тебя? У меня нормально. А, привет! Ja pamiętam, że ten pierwszy szał, ten nasz dźwiękowiec, jebut, ściągnął te słuchawki, mówi, ja pier... jak oni na... I wiesz, i że to już myśmy wiedzieli, że oni po prostu tak grają. Taka była maniera! Nie wiem, jak jest w innych krajach, ale raczej nie. Większość aktorów, ja mam wrażenie, że szepcze prawie do siebie i te mikroporty zbierają taki fajny dźwięk. To też jest rodzaj wyra- no, wyrazu artystycznego. A nie możesz grać tak jak w teatrze, taki, taki ten. I to był dla mnie, także to jest na pewno połączone, że, że ale, ale czy predysponuje do jakichś ról, czyli co, na przykład złych będą grali Rosjanie, nie? Albo Arabowie, <laughs> a dobrych będą grać Amerykanie. No to, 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 tak, to tak chyba nie jest, bo dobrego czy złego może zagrać ten i ten, ale rzeczywiście no jednak jest coś w tym, że jak szukają aktora, który ma zagrać ruskiego gangstera w amerykańskim filmie, to szukają wśród Polaków i wśród Rosjan, nie? Bo to jest akcent specyficzny, nie do podrobienia przez Amerykanina. No i mordy, przepraszam bardzo, też są <laughs> charakterystyczne. Dlaczego pan, panie Pazura, nie zrobił kariery w Ameryce? Bo ja nie mam mordy charakterystycznej. Mam tak, to od razu by mnie wzięli. E, <laughs> ruskie, ruskich gangsterów bym grał we wszystkich Jamesach Bondach. Ten Bond by tylko ze mną walczył, bo już byłby najfajniejsza gęba. Ale narodowy temperament, tempo, temperatura języka. No, Benigni, przykład włoskiego aktora, prawda? Słynny ten komik włoski, który zdobył Oscara. No przecież on nawet jak Oscary przyjmował, to, to latał po krzesłach i biegł, nie, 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 taki, taki ten. No mnie to akurat wkurza coś takiego, a, a, a świat się zachwycił. No to przepraszam cię, Adaś, że ja tak mówię, ale no, nie, no fajny film był, pomysł świetny, ale on po prostu był tak manieryczny, ten aktor. Ja akurat nie przepadam za nim, a wszyscy się w nim zakochali. O, jaki to wielki aktor. No jaki to, <laughs> znam lepszych. <laughs> Sorry. No, manieryczny strasznie. I, i myśli, że jest fajny, nie? Brzydki jak noc. On zagrał jedną zajebistą etiudę Kawa i papierosy. Ty widziałeś to? Ja pierdykam. To myślałem, to szapoba. To mistrz Benigni. To on miał takie krótkie formy, to, ale no to kabaretowe raczej. No to ja myślałem, że się posram ze śmiechu. No po prostu coś nieprawdopodobnego. Ale mowa ciała, ja nie wiem. Nie no, mowa ciała jest. No Włosi inaczej gestykulują, Francuzi inaczej gestykulują. Angole mają tę swoją flegmę, nie?
Chce pan zagrać jak Angol? Tak, no musi pan dużo więcej flegmy pić. Będzie pan miał tą to, to, typową angielską wow, flegm. Yes, oh, I speak to him again. What do you read, my love? Te, no oni tak grają, ci, ci Angole, także no to jest charakterystyczne. O, pytanie, zobacz. Wuja, mam parę pytanek z kategorii, jak to się robiło w P R L-u. Ale co? Czy o seksie rozmawiało się swobodnie? <laughs> To dobrze, że nie byłeś w P R L-u. Za samo słowo seks mógłbyś wylecieć ze szkoły. W ogóle słowo seks było zakazane. Erotyka, no to jeszcze... Ale ja nie rozróżniałem jako, jako młodzieniec erotyki od seksu. Mi się wszystko kojarzyło z p***iem po prostu. I była jedna, jedyna książka, książka dla chłopaków, którą, po której, po którą była kolejka, bo się czytało właśnie o wzwodzie, o napletku. Ja w ogóle nie wiedziałem, jak to się wszystko nazywa, nie? Jezu, jak ja to czytałem, to ja się czerwieniłem. Bałem się, żeby tylko mama nie weszła do, do pokoju, jak zobaczy tę książkę. Chociaż matka tam nie zaglądała, tam, tam nie było obrazków, tam były narysowane jakieś te pokracznie, jakieś fuj. Ale ten, i to, to była jedyna, jedyne źródło wiedzy. Potem był taki przedmiot, coś tamtego do życia w rodzinie socjalistycznej, przysposobienie do życia w rodzinie socjalistycznej. To tam właśnie też można zapytać było o miesiączkę, o okres, ja pierdzielę. Ale żeby mówić o seksie? Były dwie gazety w Polsce, gdzie na końcu w, te, w tych gazetach były obrazki z gołymi babami. Najczęściej to były piersi, czyli takie popiersie, kobieta miała nagie piersi. Najczęściej były to akty z takiej wystawy Wenus. Ona co roku się odbywała w Krakowie i tam artyści przedstawiali akty. Jezus, jakie to było tabu, zobaczyć gołą babę. I oczywiście nie można pokazać łona, tam biodro, sutek, to już było w ogóle maks. I jedna gazeta się nazywała Panorama Północy i na ostatnim, na ostatniej stronie była kobitka ze, z, z tym, z biustem, a druga gazeta nazywała się Razem. I na ostatniej stronie była taka strona osobno. I tam właśnie była goła baba. Wszyscy to wycinali. Ja pamiętam, że w bibliotece były te gazety zawsze ten. I ja później się podkradłem, żeby z tego baby podglądać, to wszystkie były powycinane. Dostęp do pornografii, to w ogóle ja nie wiedziałem, co to jest pornografia. Kiedyś mi pokazał za P R L-u, ja miałem wtedy z dwanaście lat, jeden kolega z Niewiadowa pokazał, jego tata ze Szwecji przywiózł karty do gry. I one były pornograficzne. I ja zobaczyłem, że nie wiedziałem, w którą stronę oglądać, bo tak się tam gzili na tych, tych. No podobno w Szwecji to było normalne, bo oni mieli mały przyrost naturalny, to musieli się jakoś napędzać sztucznie i ta pornografia była na porządku dziennym. Tak, tak mi tłumaczono kiedyś. Więc ja żałowałem, że nie jestem w Szwecji wtedy, bo byłem w wieku dojrzewania i bardzo by mi się takie karty przydały. Do użytku, że tak powiem, osobistego. Słuchajcie, i po prostu człowiek się tak wstydził tego wszystkiego.
Potem w szkole filmowej miałem taką przygodę a propos wstydu, no, że się możesz interesować kobiecym ciałem. Chodziłem sobie po, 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 po bibliotece, tak lubiłem chodzić po bibliotece, szukać fajnych tych, a w szkole filmowej mieliśmy ciekawe bardzo albumy, bo tam były zbiory różnych filmów pod różnym kątem i nagle patrzę, jest historia aktów w filmie. Taka gruba książka na pięknym kredowym papierze i co strona to akt, to dupa albo scena erotyczna. Ja mówię, ja pierdykam, jakie pole do... Taką książkę mieć w domu. Teraz ja muszę z pokoju wychodzić na dyskoteki. No to wystarczyło. I mówię, wypożyczę sobie ją, ale przecież no nie pójdę teraz i nie powiem, że tę książkę, bo ta pani na mnie spojrzy tak. No tak, kolejny konobijca, kurde, ja pierdykam. No wiem, że tak, że tak będzie, Adaś, ty się nie śmiej, ale to był przerażony człowiek. Ja miałem dwadzieścia lat wtedy, byłem dorosły, byłem w twoim wieku. I se wyobraź ten, i mówię do mojego kolegi Marka Sawickiego, mojego kolegi z roku, mówię, kurde, ty stary, jest, jest taka genialna książka, takie laski. Jest taki album, wiesz, o tam, tam, wiesz, seks w kinematografii, nie, zagranicznej. Taki, a po angielsku w ogóle wydana, wiesz, ten, to była bogata, bogaty księgozbiór miała szkoła filmowa w Łodzi. A on mówi, to sobie wypożycz. Ja mówię, nie, no wiesz, no co sobie pani pomyśli, że wiesz, no tego nie. On mówi, dobra, to ja ci wypożyczę. Ja mówię, kurwa, zajebiście, sama mi wypożycz. Idę z nim do tej biblioteki. On mi tak, dzień dobry, dzień dobry, proszę pani, tę książkę chciałem, bo kolega chce wypożyczyć, tylko się wstydzi. No i te wszystkie mamy w tej bibliotece. To była tragedia. Słuchajcie, pamiętam, zobaczyłem, jak przyjechałem do Warszawy, zobaczyłem prostytutkę w, w hotelu Victoria. Tam pojechaliśmy gdzieś tego na lody czy coś, zobaczyć ten hotel z bliska. Wyszła taka kobieta w futrze, wsiadła do zachodniego samochodu, odpaliła Opla jakiegoś i sobie pojechała, nie? I ktoś z kolegów mówi, to jest prostytutka tutejsza. Ona bierze za numer pięćdziesiąt dolarów czy sto dolarów. Ja za mieszkanie miesięcznie płaciłem wtedy piętnaście, a zarabiałem dziewięć dwadzieścia miesięcznie dolarów. A ona za numer miała pięćdziesiąt czy tam sto. E, więc e, dla mnie to był kosmos. Ono, te dziewczyny były bardzo bogate. One miały swoje wille, czy tam apartamenty, swój samochód, swój futra. One inwestowały w, w ten, no bo taki był przelicznik, taka przybitka była, że no wtedy być prostytutką to, no to, to było <laughs> coś. A o seksie, czy rozmawiało się o seksie swobodnie? Nie, no między kolegami to myśmy mówili, ale to nie było rozmowy o seksie, tak jak teraz się mówi, bo się, bo się wszystko wie, dzieci się edukuje już od małego. To w ogóle używanie prezerwatyw. Po co prezerwatywa, nie? Co tam? W ogóle to pełna nieświadomość. Prezerwatywę to dopiero jak AIDS. To koledzy, którzy studiowali w szkole filmowej z zachodu, mówią tylko o prezerwatywy. Pamiętajcie, pamiętajcie. Ja mówię, co to ta prezerwatywa, tam przecież jakoś, to, jakoś się tego.
No, to, to było straszne. O seksie nie wiedzieliśmy nic i to do, do późnej starości. <laughs> Muszę wam powiedzieć naprawdę. Co zmieniła w sprawach łóżkowych książka Sztuka Kochania? No to była rewolucja rzeczywiście taka, ale to tylko dlatego, że zaczęliśmy trochę więcej na ten temat wiedzieć i mówić. No już byłem na innym poziomie, że tak powiem, rozwoju, że ona, ta sztuka kochania już nie była mi potrzebna, no bo już to wiedziałem mniej więcej. Czy randki często kończyły się wspólnym śniadaniem? Nie. No nie, za moich czasów nie, dlatego że no gdzie mieliśmy to robić? W akademiku? Wspólne śniadanie, wyobrażasz sobie to? No nie, a mieszkań, ludzie nie mieli swoich mieszkań. No, a gdzieś się załapałeś na jakąś imprezę, zostałeś do rana. Ja pamiętam, jak, jak y, byliśmy na imprezie, taka dziewczyna nas zaprosiła, bo jej mąż wyjechał za granicę. No i zaprosiła tam całą bandę z dyskoteki, poszliśmy do niej dalej pić. I ona bardzo atrakcyjna. Jak, jak zostać u takiej dziewczyny? Trzeba udawać, że się jest napierdzielonym, nie? No i dwóch kolegów tak właśnie było napierdzielonych i między innymi jednym z nich był Olaf. <laughs> Pozdrawiam cię, Olafku. I taki Grzesiek. Bo Olaf mówi, ja tu będę, wiesz, świrował, że śpię, wiesz, idziesz sobie tego, nie, weź tam towarzystwo zabierz. No ja tam towarzystwo, chodźcie, idziemy dalej, bo widziałem, że Olafek zostaje z tą mężatką i kurde, wychodzi. Byliśmy kawalerami, także ten. I wychodzimy, wychodzimy z tego, z tego i ten kolega Grzesiek tam też świrował i Olaf tak leży koło niego i tak, Grzesiu, pier... On mówi, no co? On mówi, ja pierwszy zasnąłem. Dobra, wstał i wyszedł. <laughs> No to tak się, tak żeby zostać na noc, no, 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 no. Chyba że już człowiek miał własną wynajętą kawalerkę i mógł sobie ściągnąć coś na chatę. Żeby ściągnąć na chatę, to musiałeś mieć jakieś wino w domu. To nie, nie miałem nigdy hajsu na to. Ja się bałem kobiet w ogóle, to, to, to zresztą słusznie. Jak podchodziło się do kwestii seksu przedmałżeńskiego? Nie no, tylko przedmałżeński mnie interesował w tamtych czasach. <laughs> Małżeński to już wiadomo, jest po małżeństwie, nie? <laughs> Ale, ale ten, ale, ale nie, to nie było tak, że przed małżeństwem. Nie, znaczy, oczywiście, że są osoby, które... Ja miałem dziewczynę, która powiedziała mi, że dopiero po ślubie. Ja to szanowałem, ale ponieważ mi się śpieszyło, to nie byliśmy razem. No. Jak wyglądała kwestia antykoncepcji? Pamiętam, antykoncepcja to były globulki Z. Stary, musisz to wygooglować. Globulki Z i yy, prezerwatywy. I na przykład byli tacy, tacy przeciwko prezerwatywom, tacy sprzedawcy w kioskach ruchu, że robili dziurki w prezerwatywach. Wyobrażacie sobie coś takiego? A globulki Z to było takie świństwo, że to były takie globulki dopochwowe, które były plemnikobójcze. I to generalnie zakładała dziewczyna przed pożyciem, że jak w razie czego, no to te plemniki nie przeżyją. Tylko że, yy, znaczy ja nie <laughs> wiem, nie sprawdzałem, ale koledzy opowiadali, że to przede wszystkim no, odpadał seks oralny, bo to się pieniło i ten, i było, i było gorzkie. Ja, ty to wytniesz? <laughs> Także to była tragedia. No. Dlaczego młode pokolenie przestały śmieszyć żarty o seksie? Przestały śmieszyć żarty o seksie? No nie wiem. Ale jeżeli przestały o seksie śmieszyć, znaczy, że seks przestał być śmieszny, a za naszych czasów był śmieszny. No, kompletnie było inne pojęcie seksu i urody kobiecej. Bardzo ważne było, o tym napisałem cały rozdział w, w, w książce, byłbym zapomniał. Tam jest rozdział taki, że owłosienie było bardzo ważne. Kobiety miały włosy pod pachami i przede wszystkim miały włosy łonowe. I my, chłopaki, chodziliśmy z kocykiem sobie po plaży, jak jakaś kobieta leżała i wystawały włosy z majtek, to był nasz fetysz. To myśmy się układali naprzeciwko tej kobiety i tym wzrokiem w te włosy łonowe, zatopieni, w, zaczynaliśmy puszczać sobie w wyobraźni film, co to byśmy z taką kobietą nie zrobili. Także wszystko było tu, w wyobraźni. Teraz, może dlatego jest teraz tak utrudnione są te, te, te spotkania, że tak jak się umawiasz z kimś, jak się ludzie tam gdzieś na tych portalach randkowych umawiają, to jakieś dają uładzone zdjęcia, jakieś ten, potem w rzeczywistości jest zupełnie co innego. Spotykają się na szybki seks, nie ma w tym uczucia, nie ma zdobywania. Facet musi zdobywać. Przecież ja pamiętam, jak się zdobyło dziewczynę, wreszcie ją miałeś, to już byłeś taki, wiesz, byłeś facetem, nie? A jak się to staje takie łatwe, takie, takie, no, takie jak konsumpcja jakaś czegoś, no to, to już nie ma takiego uroku. Owoc zakazany lepiej smakuje, powiem wam. Ja bardzo miło wspominam to, że nie wolno było o pewnych rzeczach mówić. Ale w każdym razie życzę wam, żeby wam się życie, życie seksualne układało. Seks, patrzcie, użyłem słowo seks. Kiedyś by mnie wyrzucili ze szkoły za takie słowo. Pański syn powiedział seks. Co się u was, proszę państwa, w domu dzieje? Ja nie chcę wiedzieć. Tak dyrektor rozmawiał z rodzicami. No, jej, na tym skończmy. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Pa.